Coś mi wpadło do oka, pomocy! Dziękuję, naprawdę kocham tę kawę, jakby... Mm. Hejka, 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 z tej strony Torni i dzisiaj mamy naprawdę piękny dzień. A to dlaczego? Bo nagrywamy kolejny odcinek ploteczek przy kawce. Ostatni odcinek wam się bardzo spodobał, więc no co, lecimy z kolejnym. Co prawda dzisiaj nie mam jedzonka, ale mam kawkę i to moją ulubioną, tylko o innym smaku, ponieważ dzisiaj jest smak batonika mlecznego. Zobaczymy sobie, jak będzie smakować to, bo bardzo dawno tego nie piłem i to tak bardzo, bardzo dawno, więc sobie spróbujemy. No i co? Lecimy z pytaniami. Ale może najpierw spróbujmy sobie kawki. Mm, do, kocham to. Uuu, mhm. Od ilu lat chodzisz do szkoły w chmurze? Do szkoły w chmurze chodzę od roku. O Boże, coś mi wpadło do oka, pomocy! O, dobra, wypadło. Do szkoły w chmurze chodzę od roku, teraz będzie mój drugi rok w szkole w chmurze. Masz jakiś plan treningowy, a jeśli tak, to pokażesz jaki. Macie tutaj mój plan treningowy, jest to trzydniowe F B W, czyli trzy dni w tygodniu, trzy razy w tygodniu trenuję calutkie ciało, ale jest to również taki zwykły plan od czata G P T. Ja wiem, że zaraz jakiś trener personalny powie, nie powinieneś, ale chyba lepiej trenować z planem od czata G P T niż w ogóle nie trenować, więc chwilowo mi troszkę szkoda czasu, czasu, kasy na jakieś specjalne plany treningowe od trenerów personalnych, także na razie trenuję takimi planami.
Ale pamiętajcie, że nie powinno się brać planów treningowych innych od kogoś, na przykład nie trenujcie moim planem treningowym, bo pod każdego powinien być inny plan treningowy, bo na przykład ja mogę mieć słabszą genetykę do mięśni klatki piersiowej, wtedy muszę trochę więcej je trenować, a mogę mieć lepszą genetykę do nóg na przykład i mogę je troszkę mniej trenować, tak samo wy, więc nie powinno się brać planów treningowych od innych.
Oglądam Cię od lutego dwa tysiące dwudziestego czwartego i mam też F P od lutego. Miło mi bardzo, jak takie coś słyszę, jakby, że ktoś jest ze mną już tyle, ale chyba od dwa tysiące dwudziestego piątego, bo ja nie wiem, czy ja w lutym dwa tysiące dwudziestego czwartego nagrywałem. Szczerze nie pamiętam, więc albo ja się mylę, albo... ale chyba dwa tysiące dwudziesty piąty to jestem pewien, bo ja zacząłem tak bardziej chyba w październiku dwa tysiące dwudziestego czwartego, coś takiego. Ale tak mi się wydaje, ale nie jestem pewien. <clears throat> Dawaj, zacznij nagrywać vlogi z całego dnia. Ogólnie to nie lubię tak bardzo vlogować. Wolę nagrywać dla was właśnie ploteczki przy kawce, albo wolę nagrywać testy jedzenia, wolę nagrywać dla was jakieś różne challenge dwudziestoczterogodzinne i tak dalej, i tak dalej. A te vlogi jakoś tak bardzo mi nie wchodzą, plus moim zdaniem na vlogu fajnie by było mieć do pokazania coś ciekawego. A jeśli ja cały dzień siedzę w domu, robię trening, idę biegać i może wyjdę z przyjaciółmi, to tutaj nie ma coś, co może być interesujące, przynajmniej dla mnie. To będzie widać, że będę to robił tak bardziej na siłę niż testy i tak dalej. Chyba nie, ale kto wie, może zacznę nagrywać vlogi, może po prostu zacznie mi to sprawiać większą przyjemność. W ogóle mamy dzisiaj ładny dzień. Ostatnio pogoda to było ciągłe lanie wody. Lanie wody, Paweł, tak. Lanie deszczu, a dzisiaj nawet słoneczko wyszło, ale już widzę, że chmurki tam się...
Wolisz psy czy koty? No mam dwa psy, więc chyba <laughs> nie, wolę psy, ale kotki też są super, kocham kotki. Ogólnie to pamiętam, jak byłem w kociej kawiarni w Warszawie. Jak mam gdzieś jakiś filmik, to albo macie filmik, albo tutaj macie zdjęcie. Było po prostu przecudownie, jakby taki vibe tam jest i jedzonko też jest prze, przepyszne, także nie jest to reklama, żeby nie było, ale jeśli macie ochotę na coś pysznego do jedzenia, są tam taka kuchnia azjatycka i macie ochotę pospędzać czas z kotkami, no to Purpur w Warszawie, świetne miejsce, serio polecam. Jesteś najlepszym twórcą ever, jak się z tym czujesz. Boże, dziękuję, naprawdę bardzo mi to sprawia przyjemność i frajdę, jeśli ktoś mnie tak nazywa, i bardzo mnie to też motywuje do dalszego nagrywania, bo wiadomo, że czasem są jakieś takie momenty, w których albo się odechciewa, albo ktoś coś napisze, albo jeszcze co innego. Jeśli słyszę po prostu jedno takie miłe słowo, to wszystkie rzeczy inne idą na drugi tor. Bardzo, bardzo dziękuję, a jak się z tym czuję, no bardzo dobrze, jeśli ktoś mnie tak nazywa, że jestem najlepszym twórcą ever, no to bardzo, bardzo dziękuję. Have you ever been to U K? I've been in U K about one year ago. It was, by the way, the best trip in my whole life, so English perfect, angielski moment. Co sądzisz o osobach L G B T? Kochani, nie sądzimy nic o takich osobach, okej? To jest taka sama osoba jak ktoś, kto jest hetero. Nie możemy sądzić o nich nic, jeśli ich nie znamy. To jest tak, jakbyście podeszli do kasjerki i powiedzieli, że nie tolerujecie, ale ona jest hetero. I, i co wtedy? Za co ty ją nie tolerujesz? A jeśli podchodzisz do kasjerki, ona jest L G B T, to, co, to nagle to nie toleruje cię, nie szanuje cię, to, to co? To to nagle ma sens i uzasadnienie, bo ona nie jest hetero? Nie, kochani. Jeśli ktoś nie toleruje osób L G B T, po prostu nie ma szacunku do innych osób. Tyle, koniec w temacie. Jak twoi znajomi i rodzina reagują na twoją twórczość w internecie i czy oni wiedzą? Tak, wiedzą oni. Jak reagują? Zadzwoniłbym do moich rodziców, ale nagrywam telefonem, więc mm, nie, myślę, że dobrze, jakby pomagają mi, kibicują mi i tak dalej, i tak dalej, są ze mnie dumni, przynajmniej mi tak <laughs> mówią. Bardzo dobrze reagują, a jak znajomi? Znajomi też reagują dobrze i mi jakby pomagają, w sensie, no, może mi nie montują filmów, ale tak wiadomo, jak się gdzieś spotykamy, to tak psychicznie mnie wspomagają, gdzieś tam mogę z nimi pogadać o tym, więc bardzo dziękuję. Dzień dobry, co u ciebie? Bardzo dobrze u mnie. Nagrywam ploteczki przy kawce, piję kawkę. Pogoda się zrobiła, zaraz będę jechał do miasta, jak skończę nagrywać. Serio, życie umierać, życie jakby w Madrycie. Wieczorem sobie zmontuję ten filmik, zrobię do niego miniaturkę, także naprawdę, naprawdę super. From I'm from Poland.
Mam cię oglądać, jesteś moja comfort person. Mówiłem, że bardzo się cieszę, ale jeszcze raz to powtórzę, bardzo, bardzo, bardzo mi miło, jeśli ktoś tak mówi, jeśli ktoś tak po prostu mnie wspomaga. Boże, jak mi miło się po prostu robi, jeśli coś takiego słyszę, także bardzo, bardzo dziękuję. Jakiej drużynie kibicuję? Ogólnie to ja nie jestem w piłce nożnej jakoś taki najlepszy, ale jakbym miał już wybierać, to Barcelona. Tak, Barcelona chyba. Jeśli na przykład oglądam jakiś mecz, pierwszym meczem, jakim bym obejrzał, to jest Barcelona, choć meczów szczerze mówiąc nie oglądam. Chociaż inaczej jest na żywo, a inaczej jest w telewizji, bo jeśli mówimy o meczach na żywo, to obejrzę naprawdę większość meczów. Pamiętam, jak byłem w Barcelonie właśnie na meczu Barcelony, pamiętam, że to było takie przeżycie wow, że jakby wtedy pierwszy raz odkryłem, że oglądanie meczy może być fajne, po prostu trzeba być na żywo. Ale no, wiem, że dużo osób lubi oglądać w telewizji te mecze, im to sprawia frajdę, także jak ktoś coś lubi, to co trenujesz? Ogólnie to trenuję bieganie, w sensie nie, nie trenuję nic w żadnym klubie. Jeśli chodzi o tak, co trenuję dla siebie, biegam i trenuję na siłowni. Jeszcze czasem sobie zrobię, wiadomo, jakieś poboczne treningi typu yoga. Tak, czasem fajnie mi się tak robi jogę, tak to wyluzowuje organizm, tak to po prostu uspokaja mnie, że po prostu mi się sprawdza. Także jeśli nie próbowaliście, polecam spróbować, bo ja serio byłem też nastawiony do jogi, takie mech, ale serio bardzo mi się to spodobało. Czekam na film ocenianie editów moich F P. I to jest dobry pomysł na odcinek. Czekajcie, muszę sobie zapisać. Jest szansa, że to się pojawi. Nie obiecuję, ale możliwe, że zrobię taki odcinek. Myślisz, że kiedyś uda Ci się wbić sto tysięcy subskrypcji? Mam nadzieję taką i myślę, że jeśli będę ciężko pracował i będę się trzymał tego i będę to robił konsekwentnie, to myślę, że w końcu mi się uda gdzieś za dziesięć dwadzieścia lat. A tak serio to mam nadzieję, że po prostu troszkę szybciej mi się to uda niż za te dziesięć dwadzieścia lat i mam nadzieję, że po prostu mi się uda. Najważniejsze, myślę, jest w tym to, żeby nie zrezygnować z tego i żeby po prostu być sobą w tym i nie robić niczego na siłę, tak jak na przykład mówiłem to z tymi vlogami. Kocham te kawy, jakby, mm, kocham. Jak się czujesz, że masz tak za widzów? Dziękuję za każde miłe słowo. Bardzo dobrze się z tym czuję, jakby bardzo dziękuję, że jesteście tacy fajni i tacy mili i pomocni, bo naprawdę wiem. Więc bardzo, bardzo wam za to dziękuję. No i nie zmieniajcie się, bądźcie ciągle tacy sami. Może zmieniajcie się, ale zmieniajcie się jeszcze bardziej na lepsze, a nie w tą drugą stronę. Jakie miejsce na świecie chciałbyś odwiedzić? Byłem właśnie w Londynie, to co mówiłem. Było naprawdę bardzo fajnie, jakby to był najlepszy trip mojego życia chyba. Chyba nic nie wspominam lepiej niż to, bo to było takie moje marzenie, żeby tam polecieć. Byłem w muzeum Harry'ego Pottera, a jestem wielkim Potterheadem. Zjadłem wiele, wiele pysznych rzeczy i to było takie moje marzenie.
Teraz bym chciał chyba bardzo odwiedzić Nowy Jork. To jest takie moje kolejne marzenie, żeby odwiedzić Nowy Jork, ale mm, chciałbym zrobić takiego tripa po Ameryce. Ogólnie kiedyś bym chciał zwiedzić tak calutką Amerykę, takiego wielkiego tripa, ale tak myśląc teraz, bym chciał zrobić tripa Nowy Jork i z Nowego Jorku przelecieć na Florydę, bo na Florydzie jest nie Muzeum Harry'ego Pottera, a jest jakby park rozrywki Harry'ego Pottera i bardzo chciałbym to odwiedzić również, bo tam jest ten cały Hogwart wybudowany, również są różne kolejki, atrakcje i tak dalej. Mamy Hogsmeade, to bym bardzo chciał odwiedzić, no a w Nowym Jorku tego nie ma, więc trzeba lecieć na Florydę. Ja właśnie chciałbym zrobić takiego tripa Nowy Jork, Floryda. Czego słucham? Ogólnie to moja playlista jest jak ostatnio pogoda w Polsce. Burza, deszcz, słońce, wiatr, wichura, śnieg, grad, wszystko połączone, więc nie jestem w stanie powiedzieć, czego tak słucham konkretnie. Słucham bardzo dużej ilości różnych twórców, ale jest to najczęściej właśnie hip-hop, rap. Ja to piosenka też nie jestem w stanie powiedzieć. Ja mam bardzo dużo ulubionych piosenek i mam bardzo dużo piosenek, które słucham, więc po prostu nie jestem w stanie powiedzieć, która jest moja ulubiona. Będzie można Ci wysyłać paczki. Chciałbym tak zrobić, żeby były na przykład z dwa odcinki z paczek od widzów, jeden nawet, żeby zrobić. Tylko musiałbym to jakoś przemyśleć tak, żeby po pierwsze nie zlikować swojego adresu, żeby nikt mi nie wysłał bomby w paczce, żeby mi nikt nie wysłał czegoś nielegalnego w paczce, bo jakby moi widzowie mogą mi czegoś nie wysłać takiego. Tylko że nie tylko moi widzowie będą wtedy mieli dostęp do takiego, gdzie wysłać, więc różne osoby mogą mi coś wysłać. I ja bym chciał sobie troszkę jeszcze pożyć na tym świecie. Jeszcze muszę osiągnąć te sto tysięcy subskrypcji, a może milion kiedyś, więc wolałbym na razie nie i muszę to jakoś przemyśleć, żeby to zrobić bezpiecznie. I ostatnie pytanie na dziś. Ulubiony wykonawca muzyczny. Kochani, tak jak z tamtymi pytaniami dotyczącymi muzyki, nie mam ulubionego <laughs> wykonawcy muzycznego, ponieważ po prostu słucham wszystkich, dosłownie moja playlista to są pięćdziesiąt różnych osób, bo lubię po prostu większość osób, także nie jestem w stanie powiedzieć, kto jest takim moim ulubionym. Kawka prawie wypita. Koniec. Mam nadzieję, że spodoba Wam się taki format ploteczek przy kawce. Jeśli tak, to napiszcie to w komentarzu, że chcecie tego więcej. Pamiętajcie, że filmy na tym kanale są w środę około godziny piętnastej oraz w niedzielę około godziny dwunastej. Widzimy się w następnym odcinku. Papatki.